Cześć! Cześć, z tej strony Bartosz, a dzisiaj wam pokażę, jak się zalogować na Nolife Game, e, bo dzisiaj mi się wydaje, czy może wczoraj, nie wiem, e, wprowadzono nową funkcję, że się logujemy przez Discorda, to znaczy trzeba wpisać kod, żeby się zalogować. Jak widzicie, ja sobie normalnie mogę tutaj grać. E, I pierwsze, co robimy, to wchodzimy na Discorda, także widzimy się już za chwilę. Dobra, ja jestem już na Discordzie. Tutaj sobie bierzemy Open Disc, otwórzę Discorda w przeglądarce. No i dobra, ja już jestem na, no właśnie na tym Discordzie Nolifa i ja wam dam link w opisie do tego Discorda. I co? I się musicie tak jakby zarejestrować, to musicie się po prostu zweryfikować przez taką jedną rzecz. Tam zobaczycie to, jak wejdziecie na tego Discorda. I potem wchodzicie sobie w zakładkę Nolife Game i tutaj macie kodzik. Także no wystarczy go skopiować i wkleić yy, i będziecie mogli wkleić. Yy, no ja, ja nie mam jak wkleić, bo już to robiłem. Yy, no. No i na koniec jeszcze chciałbym wam, yy, chciałbym wam, chciałbym yy, otworzyć kilka mieczy, w sensie w sumie wszystkie, yy, zobaczyć, co tam wyleci. No póki co nic ciekawego, ale powiem wam szczerze, że stęskniłem się dosyć za tą grą, bo no przyznam, dawno nie grałem. Ekwipunek, e, sprzedajmy sobie kości, proszek, e, zgniłe mięso, sobie weźmy trochę mieczy, od razu zróbmy. E, no i co, i możecie napisać w komentarzu, czy podobają wam się te, nie wiem, takie informacyjne odcinki, bo niedawno, w sumie dwa tygodnie temu wstawiłem odcinek, że o tym, że nie można się zalogować do Nolife Game, także możecie napisać coś. No i ostatni miecz. O, nie możemy. Oho, dobra, nieważne. To jest kijowe, że trzeba się przelogowywać, żeby mieć te miecze, w sensie przełączać stronę. E, nie mogę. Okej. A bo nie mam jedzenia pewnie. No to dobra, no to wszystko. E, dwadzieścia dziewięć nici, super wynik. E, no i to wszystko, co chciałem wam powiedzieć w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Cześć!